Dzień dobry. Dzień dobry, my jesteśmy w okolicach Łodzi. Nie zrobiliśmy za dużo, mamy pierwszy dzień, no bo wczoraj wyjechaliśmy, wczoraj, w sumie dzisiaj, dzisiaj w nocy, więc mamy pierwszy dzień podróży i <laughs> dużo nam się nie udało zrobić. No ale wiadomo, że już fajnie, podróż się zaczęła, my się przespaliśmy. Najgorsze i najlepsze jest w tym to, że niesamowitą mamy melodię do spania w przyczepie, dlatego tak ciężko nam wstać. Mamy po godzinie jedenastej. Kawa jest, chociaż kawiarka jest, tak na dobrą sprawę w przyczepie, ale nie chcemy już tracić tego czasu, więc szybko kawę kupiliśmy i idziemy zaraz na śniadanie. Śniadanie zabraliśmy z domu. Oczywiście wczoraj mieliśmy przyspieszoną kolację wigilijną, a bez czego cię mama z domu nie wypuści? Bez jedzenia. Więc mamy cały zapas wigilijnego jedzenia i zaraz idziemy coś zjeść w ramach śniadania i będziemy musieli ruszać w drogę. My się właśnie przygotowujemy do śniadania i zazwyczaj zabieramy ze sobą jednorazówki, a tym razem co? <laughs> Tym razem zapomnieliśmy kupić, więc mamy to, co nam zostało, jeszcze tu są jakieś papierowe, to, co nam zostało z Włoch. Właśnie przygotowujemy sobie śniadanie. Michał zaraz będzie nurkował pod łóżkiem, bo pod łóżkiem mamy jedzenie. Lodówka okazało się za mało, ponieważ sami zrobiliśmy zakupy, a jeszcze jedzenie dostaliśmy. Więc, więc słuchajcie, zbieramy się do jedzonka. Cztery talerze ma?
Te jednorazówki to tak zabieramy na trasę, nie? Tak wiesz, na ten czas podróży, bo potem na kempingu to już mamy no swoje naczynka i normalnie, ale no nie da się ukryć, jednorazówki w trasie, no to jest
Są dużo fajniejszą opcją, znaczy łatwiejszą może.
no tak,
Może o to chodzi, że, że wtedy idzie nam znacznie, tak, znacznie szybciej, bo zbieramy to i...
szybką. Trochę nam to przyspiesza właśnie, więc te talerzyki jednorazowe.
A, poczekaj, poczekaj, coś ci pokażę. Zobaczcie.
O, jest świątecznie.
Ja wczoraj o tym... <gasps> Komar, idź sobie, idź sobie.
Komar?
Chłopie, przykleisz się. Idź, idź.
Uratowałaś komara? Naprawdę?
Uratowałam komara. Naprawdę, naprawdę to zrobiłam. Słuchajcie, zobacz.
Aha.
No to co, Michał, nurkuj pod łóżko i wyciągaj nam sałatkę, rybę po grecku. Takie będziemy dzisiaj mieli śniadanie, naprawdę, naprawdę.
Dobra.
Lara, reflektujesz? Mhm.
To idę.
Przygotowujemy.
Specjalnie to jedzenie od babci, co dostaliśmy, schowałem z tej strony, bo wiedziałem, że to jako pierwsze będziemy sobie jedli. I teraz ja to tak bez, bez pojemnika żadnego.
Jak to?
A, zobacz. Patrz, jak poukładane.
A.
Dobra, co mama chciała?
Rybę po grecku sałatkę.
Jest. Ryba po grecku, sał sałatka, tak. Eee, to ciasto jakieś. O, tu mamy jakieś paszteciki też weźmiemy.
Ciasto, to potem, co te ciasto?
Dobra.
I rybka. Zwykła. Dobra, mamy.
A teraz chwilę będziemy straszyć, ale musimy założyć płatki pod oczy. Słuchajcie, jedyna zmora w trakcie jazdy to co jest? Podpuchnięte oczy. Parę godzin snu i po prostu jest kiepsko. Zobaczymy, czy nam to w czymś pomoże. Daj dobry Boże. Zobaczymy. A Michał już tam, widzę, kręci się i robi śniadanie.
O. No dobra, dziewczyny, co wy chcecie?
Sałatki.
Sałatki, Lena, dobra. To paszteciki na pewno, co?
Lara raczej sałatkę. Nie, Lara sałatkę pewnie, co Lara?
Tak.
Dobra, proszę, tu każdy dostanie sałatkę. Do tego co? Lena rybka?
Ja nie.
Nie, mama rybka?
Mama, mama to nie je w ogóle tak wcześnie w domu, ale wiesz co, sałatka i pasztecik dla mnie, dobra?
I pasztecik, dobra.
Bez rybki, rybka później.
Okej, to jemy.
A my, mamo, dziękujemy za to, że nas karmi.
No, tak. No tak, tak.
To jemy.
To jemy.
Michasiu, wieści są takie, że mam dla ciebie y, misję specjalną.
O ja.
Słuchaj, musisz, nie musisz, ale mógłbyś wyjąć mi książkę. Niestety bardzo tego nie przemyślałam i schowałam książki tam, gdzie Lena siedzi.
Zaraz wyjmę.
Dobrze, bo jak idziemy do samochodu, to tak, zabieram książkę, yy, zestaw do szydełkowania i laptopa i ty jedziesz, a ja robię.
Jutro ogarniemy z tym.
Taki jest plan?
Dobra. Taki jest plan.
Świetny plan, to jest świetny plan.
Działamy. Działamy, bo już czas.
A ja, słuchajcie, kupiłam sobie kwietnik, taki najprostszy, znalazłam na Sheinie i teraz on jest tylko mocowany na taką jedną małą śrubkę i Michał mnie straszył, że na pewno w trakcie jazdy mi spadnie. I co? Wisi. Ja bym go zdjęła, gdybym tylko pamiętała, że mam to zrobić, ale po prostu zapomniałam i teraz o, on się lekko przekrzywił w trakcie jazdy, ale nie spadł. A że ja uwielbiam kwiaty, tutaj nie mogę mieć prawdziwych, więc mam sztuczne. I jeszcze teraz wiszącego, tak pięknie wisi. No to co? Zbieramy się.
Tak.
Jesteśmy już gotowi. Jeszcze by trzeba przyczepę przygotować, więc co teraz?
No co, no ściągniemy podpory.
Tak.
Tu mamy to. I co? No i ruszamy, nie?
Tak, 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 tak.
Oczywiście wkrętarkę wiem, gdzie mam, ale znowu nie wiem, gdzie jest nasadka. W ferworze walki, pamiętasz? To już, to, to już tradycja, że jak jadę, to się bawię tym.
Podpory podciągnięte, koło podciągnięte, no i gaz do zakręcenia. Odpalamy. Dobra, my już ruszamy w drogę spod tego Orlena. Tak jesteśmy zapakowani. Co robisz?
A, filmik z wczoraj.
<laughs> Patrz, masz to na oczach te maseczki, no.
Tak, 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 jeszcze tak.
Dobra, to lecimy. Jak ja nie lubię tego odcinku tutaj przed Katowicami, bo tutaj droga jest taka, taka wyboista i nami tak troszeczkę rzuca, a w szczególności z przyczepą, o, widzisz?
Wypadek osiemset metrów. Mhm.
Takie są podskoki. A jak wracaliśmy z Włoch, to widzieliśmy, jak z niewiadówką pan jechał i mu się złamał dyszel. Więc, więc po prostu no, ten kawałek jest naprawdę nieciekawy.
My jesteśmy właśnie na kolejnym postoju. Znajdujemy się w Piekarach Śląskich i jeżeli ktoś oglądał nasze poprzednie filmy, to wie, że to tutaj się zatrzymaliśmy, jak jechaliśmy na wyjazd wakacyjny po piniatę dla Laury na urodziny. My sobie robimy tutaj postój, ponieważ ja właśnie zmontowałam pierwszego vloga i idziemy go obejrzeć. Też czas, żeby coś przekąsić delikatnego, więc Michał właśnie odpalił w przyczepie piecyk, nagrzeje nam się, rozłożymy się, obejrzymy, odpoczniemy i dalej w drogę.
A drugi powód zatrzymania się tutaj w Piekarach Śląskich to jest Orlen.
Orle.
Tak, było paliwo za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć yy, i jeszcze rabat trzydzieści pięć groszy było. Jak coś trzeba było kupić.
A coś trzeba było kupić.
Tutaj spytałem się, co można kupić, no bo nic nie potrzebowaliśmy ze stacji. Pani mi poleciła jedna mambę, a Paulinie druga.
Reklamówkę.
Cichaczem mówi reklamówkę.
<laughs> Ale wzięliśmy mambę.
No ale, ale wzięliśmy mambę, więc no dobra, no to my sobie chwilkę zrobimy przerwy.
Mhm. A swoją drogą po mambie zostało jedynie wspomnienie.
Ja nie dostałem mamby. Dobra, idziemy.
Idziemy. No to co? My w Piekarach Śląskich dalej. Przerwa nam zajęła trochę dłużej niż zamierzaliśmy. Michał się przespał, więc jest wyspany. My z dziewczynami byłyśmy na zakupach i proszę bardzo, kupiłam sobie rewelacyjne cichobiegi. Słuchajcie, kupiłam sobie kapcie do samochodu, bo problemem jest jeżdżenie ciągle w butach, więc kupiłam sobie coś wygodnego, w czym będzie mi się jechało rewelacyjnie. Mamy problem Houston, jak zwykle. Czyli co? E, no właśnie, określamy trasę i zastanawiamy się, czy damy radę przejechać przez Nicę do Francji. Przed nami góry. Słuchać czata, czy nie słuchać czata? Fajnie, jakbyście dali znać od razu, bo my już pewnie będziemy w trasie, jak ktoś nam to napisze. Słuchajcie, przeczytałam, że no nie będzie źle, że jeżdżą tam tiry, że, że no będziemy jechać wolniej, ale, ale stabilnie, więc miejmy nadzieję, że to prawda jest.
No cóż, my się zbieramy z nadzieją, dużą nadzieją, z dużą dozą pozytywnej energii i patrzymy w przyszłość, że damy radę. No to co? No to w drogę, Michał, nie?
Mhm.
Jedziemy? Jedziemy, chodźcie. Co się dzieje, Mike?
No wiesz co, przyczepa mi wpada w wibracje takie, no około dziewięćdziesięciu. No to mi tak y, wpada mi w lekkie wibracje, wężykuje. I wydaje mi się, że opony ciśnienie któreś spadło, a nieraz różnica nawet zero przecinek dwa może to powodować. No tak mi się wydaje. Chyba żeby podmuchy duże wiatru, no ale wolę sprawdzić.
No dobra.
Mamy? No mamy zero zero, dwójeczkę masz tutaj, nie?
Zero, zero jest. Tak. Mhm.
I patrz ile będzie na, na tyle.
Tak, tak, widzę, widzę. Dwa sześć.
dwa sześć, trochę za dużo. Zrób na minus tam. Na dwa cztery. Nie za mało, nie? dwa cztery, dwa pięć.
Jest dwa pięć.
No jeszcze zmniejsz trochę. Dobra. Zobacz.
Nawet prawie dwa siedem chyba było, wiesz?
No.
Dwa cztery.
No tutaj dobij dwa pięć. Tą stronę zobaczmy przyczepę. To jest może, tu jest winowajca, wiesz?
Dwa siedem.
To dawaj, do trzy i pół.
Tak?
Tak. trzy cztery zrób. To może być winowajca, wiesz, że...
Trzy cztery, nie?
No jeszcze daj raz.
Bo tak trochę niżej jestem.
Mhm, tak na wprost musisz patrzeć.
Wiem, wiem. Jest trzy cztery.
Dobra. Może to być właśnie winowajca wężykowania, wiesz?
Mhm.
Idę z drugiej strony, nie będziemy się słyszeć teraz, więc ja przyjdę zaraz do ciebie.
Dobra. Ale zobaczmy.
Ile jest?
Dwa siedem.
Tak samo. Mamy?
Nie.
Tak?
Na tym kole z tyłu ile robiliśmy?
Dwa, cztery?
dwa cztery chyba, nie? No zobacz, ile było.
Dwa, siedem.
To daj te dwa cztery.
No takie niecałe dwa, pięć.
Dobra. Będzie trochę większe spalanie, ale będzie lepiej się trzymał, wiesz?
Okej.
Ile jest?
Dwa, dwa.
dwa dwa?
No.
dwa i pół.
Okej.
Dobra.
Może jeszcze raz sprawdźmy wszystkie, bo ty mnie obudziłeś co dopiero, więc wiesz.
Tak, wiem, wiem. Sprawdzimy, ale jeszcze sprawdzimy oponę.
Okej.
Oponka ma... Gdzie to jest to P S I? Oponki świeże, dwudziesty drugi rok. Jest, maksimum. Dobra, trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. Maksymalnie na tą oponę można nabić bara. E, bo P S I nie do końca wiedziałem, jaki tam przelicznik jest dokładnie. I, a mamy trzy i pół teraz bite.
Tak.
I wydaje mi się, że na tym trzy i pół będziemy jechać, ponieważ zima jest.
<clears throat>
Jest trochę mokro, niech to będzie tak... Nie będą takie, wiesz, mocno nabite, nie?
Okej.
trzy i pół, niech to będzie tak. Spra- sprawdzimy jeszcze raz na spokojnie teraz po kolei każde koło.
To co, sprawdzimy jeszcze raz. Na spokojnie. Mhm.
Jedno, drugie, jedno, drugie, jedno, drugie.
Dobra.
Dobra. No, dopompowaliśmy kółka. Okazało się, że w przyczepie było za mało, a w samochodzie to za dużo. W samochodzie opony zmieniałem tydzień temu i widocznie chłopaki tam za dużo napompowali. Ja mówiłem, że troszeczkę dam więcej, bo z przyczepą będę jechał, no ale przesadzili. Jesteśmy na stacji M O L. To jest stacja z dwadzieścia kilometrów trzydzieści przed Czechami. Jedna z ostatnich, jeszcze chyba jedna bodajże jest stacja. I fajnie, bo dystrybutor ma tak długi wąż, ten, ten przewód, że sięga nam z każdej strony, więc przyjemnie się dopompowywało. Dodatkowo, no samochód pięknie się prezentuje. On był półtora, no dwa tygodnie temu rozbity, więc pięknie. A ostatnia rzecz jeszcze, możemy kupić winiety tutaj sobie na tej stacji. I teraz tak, winiety kupujemy albo na stronie Eznamka, bodajże to była Eznamka yy, czeska, czy to była słowacka Eznamka, no nieważne, na rządowej stronie można kupić ich, to dwieście dziewięćdziesiąt koron zapłacimy. Możemy kupić na pierwszej stacji przed Ostrawą, jakieś osiem kilometrów za granicą. Zjeżdżamy sobie, my tam zawsze kupujemy, nie kupujemy przez neta, bo tam zawsze kupujemy, od zawsze. I tam też płacimy dwieście dziewięćdziesiąt koron.
Yy, tutaj płacimy prawie stówę, dziewięćdziesiąt pięć złotych. Więc te dwieście dziewięćdziesiąt koron to jest tak między koło pięćdziesięciu złotych, coś takiego. Więc koło trzydziestu czterdziestu złotych przepłacamy w takim punkciku. Przez internet, jakbyśmy kupowali, przepłacamy chyba z dziesięć złotych ze strony Janosika. Ale to by trzeba jeszcze sprawdzić, bo tak było ostatnio. No, tyle z informacji. No dobra, po dopompowaniu opon przejechaliśmy z jakieś dziesięć kilometrów sobie. Jedziemy teraz sobie jakieś tam dziewięćdziesiąt na godzinę. I już się trzyma bez, bez problemu drogi, nie? Już wraca na miejsce, jak na przykład ruszę kierownicą. Więc jednak faktycznie te nierówne ciśnienia w oponach i za duże ciśnienie w samochodzie to było przyczyną. No właśnie, mogliśmy w sumie sprawdzić przed wyjazdem te ciśnienie w oponach, no ale jak gdyby no przyczepa stała tak samo jak, jak ostatnio i no i z tych opon, o ile wiem, to po prostu to ciśnienie nam nie spadało. Okazało się, że trochę spadło, ponieważ temperatura się zmieniła. No przedtem byliśmy w lato nią. No ale to co, no przejechaliśmy trochę, nie było dramatu, to też trzeba wziąć pod uwagę. Nie było takiego dramatu, że ja osiemdziesiąt jechałem i ona mi latała po pasach, nie? Po prostu gdzieś tam czułem się niestabilnie. A teraz jest już okej. Jedziemy, Czechy. No dobra, jesteśmy w Czechach. Właśnie wjechaliśmy tutaj na tą, już można powiedzieć, naszą stację Euro Oil.
Tak. Mhm.
Tutaj masz, patrz.
Tak, tak, widzę, widzę.
No. I na tej stacji, na tej stacji zawsze kupujemy winiety sobie.
Mhm.
Więc idziemy kupić klasycznie winet, wyni-, a, klasycznie idziemy kupić sobie winietę. No i co? No i jedziemy dalej. Dzisiaj Czechy przejedziemy. Wjedziemy do Austrii. I kiedyś byliśmy w Austrii przyczepą, pamiętam jeszcze tą starą, i spaliśmy na stacji przed Wiedniem.
Mhm.
Więc jeżeli będziemy zmęczeni, to będziemy spali tam, a jak nie, to jedziemy dalej.
To tam staniemy.
Idziemy po winietę. Yy, winietę potrzebował. Mam przyczepę kempingową, ale to nie robi, nie? Tak. Mamy winietkę. Yy, win-, winieta kosztowała nas pięćdziesiąt tam jeden z haczykiem, jeżeli płacisz kartą. Można zapłacić w złotówkach u nich też, sześćdziesiąt pięć złotych, a tam na tej stacji z trzydzieści kilometrów stąd było dziewięćdziesiąt złotych. Więc ogólnie interes życia.
Jak to mówią, po co przepłacać w drogę? Mało co będzie widać, ale my jesteśmy już w okolicach Graz i teraz trochę nam temperatura spadła. Mamy zero przecinek pół, dokładnie minus zero przecinek pięć stopnia, ale słuchajcie, żałuję, że nie ma widoków.
Bo czasami widać światła w dole i to tak fajnie wygląda, że gdzieś pod nami jest miasteczko. Nie mogę się doczekać, aż będzie dzień i będziemy mogli to wszystko podziwiać. A my jedziemy, jedziemy i słuchajcie, mamy dość późno, którą mamy godzinę pierwszą pięćdziesiąt cztery. Ale dajemy radę, chociaż niedługo pora na nocleg. I z każdą chwilą niestety temperatura nam spada. Ja nagrywałam dosłownie trzy minuty temu. Mamy minus jeden. Czego się tu spodziewać? Nie wiadomo.
No, jesteśmy za Grazem. No nie było łatwo. W sumie to spod Łodzi dzisiaj odcinek z drobnym tam snem moim, dwie godzinki chyba. Co? Dwie godzinki?
Tak, po południu. My poszłyśmy wtedy do galerii
Dwie godzinki w tych piekarach.
śląskich.
Tak, tam, tam sobie, tam sobie kimnąłem i tak to jakieś osiemset chyba wyszło.
Mhm.
Więc nie jest źle. Jestem rześki, nie? To nie jest tak, że, że jestem jakiś tam mocno zmęczony, ale no łatwo nie było. Mgły, deszcze, no droga jest kiepska, nie? No w zimę, w grudniu i tak całe szczęście, że nie ma śniegów, nie ma mrozów, nie ma minus dziesięć, więc no jest dobrze. Jesteśmy na stacji O M V. Rano sobie zatankujemy. Na dzisiaj co? Przyczepka już, o, już dymek leci, więc już, już zaraz będzie cieplutko. Ten piecyk ładnie nagrzewa, bo jak odpalimy piecyk na maksa, to tam pięć minut i w przyczepie to jest upał, nie? Jak Afryka. Więc no co, no.
Idziemy się ogarniać.
No żegnamy się na dzisiaj. Żegnamy się, drugi, drugi dzień podróży. Dzisiaj trochę lepiej, osiemset, tak jak mówiłem, zrobione. Tylko zostało jeszcze dużo. Zobaczymy. Teraz stoimy jeszcze przed wyborem, jesteśmy w Grazie, więc możemy jechać albo przez Villach, albo, albo, albo przez Słowenię. Kilometry w sumie te same.
W willach za dwa dni, tylko wejdę ci w słowo, będzie padał śnieg.
Ran... No ale to za dwa dni, nie?
Tak.
No zobaczymy, zobaczymy. O, dzieci się budzą, idziemy, idziemy spać.
My wychodzimy. Tak.
Rano, rano nowy dzień.
Także dobranoc.
No cześć, chodźcie do przyczepy.